Kolejny projekt uchwały w sprawie projektu dostosowania sieci szkół podstawowych i gimnazjów do nowego ustroju szkolnego. Projekt uchwały numer dwieście sześćdziesiąt sześć. O zabranie głosu poproszę burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, proszę o przyjęcie wniosku o autopoprawkę do tej uchwały. To jest błąd pisarski. Numerację w paragrafach w tej uchwale rozpoczęliśmy od numeru, od, od cyfry dwa. Oczywiście powinna być numeracja rozpoczęta od cyfry numer jeden i zmieniają się wtedy paragrafy odpowiednio.
Kolejny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Temat ten był przedmiotem posiedzeń komisji. Czy Komisja Rady chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę, otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych chciałby złożyć wnioski, uwagi do projektu uchwały? Bardzo proszę, radna pani Bogumiła Rupińska.
Chciałam spytać, chciałam zapytać, czy błąd numeracji jest jedynym błędem w tej uchwale. Chodzi mi o w załączniku numer jeden, pozycja czwarta w kolumnie trzeciej nie ma adresu krzyża. Czy powinien być, czy nie?
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu,
Zaraz patrzę. W załączniku drugim?
o odpowiedź poproszę pana wiceburmistrza Grzegorza Krausa.
Numer jeden. Bo tu jest adres siedziby, siedziby szkół, szkoły, adresy ewentualnych innych lokalizacji prowadzenia zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych. I w pozycji czwartej mamy tylko rytel, tak? A nie powinien być również krzyż?
Tak, słuszna uwaga. Dziękuję bardzo.
Okej.
Dziękuję. Czy bardzo proszę, radna pani Bogumiła Rupińska.
Okay. Tak, to, był, to było moje pytanie formalne i, i prosiłabym o uwzględnienie jeszcze tego adresu. Kolejne moje pytania już są bardziej merytoryczne. Chciałam zapytać, czy w związku z likwidacją gimnazjum nie zostaną zwolnieni nauczyciele w naszej gminie, ani w tym roku, ani w przyszłości, bo to jest ważne pytanie. Przy okazji tej reformy jest zadawan, zadawane bardzo często, więc myślę, że też powinniśmy usłyszeć informacje na ten temat. Moje pytanie również jest takie, czy przeprowadzono konsultacje w sprawie projektu sieci szkół w gminie z nauczycielami, Radą Rodziców. Pytanie, czy rodzice wnosili jakieś uwagi, postulaty i czy zostały one uwzględnione?
Dziękuję bardzo. O odpowiedź poproszę wiceburmistrza pana Grzegorza Krausa.
Szanowna Rado, to w pierwszej kolejności chciałbym wnieść autopoprawkę do załącznika pierwszego i, i dopisanie adresu szkoły filialnej w Krzyżu. Odpowiadając na kolejne pytanie, jeśli chodzi o konsultacje, to na naszej stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Czersku został zamieszczony projekt tej uchwały z tymi załącznikami, z tą siecią szkół. Na tej stronie on był zawieszony prawie dwa tygodnie. W tym czasie było kilka telefonów oraz dwa maile, ponieważ tam też umieściliśmy, uruchomiliśmy specjalną skrzynkę pocztową właśnie do konsultacji tego projektu. Były dwa maile. Jeden był dotyczący właśnie sieci szkół i przydziału poszczególnych miejscowości do szkół. Tu chodziło o leśnictwo Juncza i został uwzględniony wniosek rodzica. Także te, ten dokument był konsultowany. Kolejne pytanie Pani, jeżeli chodzi o zwalnianie nauczycieli. Temat dosyć trudny, ale jak Pani słyszy, Pani minister Anna Zalewska zapewnia, że nie będzie żadnych zwolnień, a nawet powstaną nowe miejsca pracy. <clears throat> Nie do końca się z tym zgadzam. Ale powiem tylko, że jeżeli chodzi o przyszły rok, najbliższy, kiedy wypada nam jeden rocznik z gimnazjum, ale zostaje w zamian to powstaje klasa siódma, czyli tutaj większych ruchów kadrowych nie będzie. Najwyżej część nauczycieli, spora część nauczycieli w tych dwóch pierwszych latach straci nadgodziny. Z tym się niestety trzeba liczyć. Kolejna rzecz jest taka, że część dyrektorów ma podpisane umowy z nauczycielami, którzy mają tę umowę na okres jednego roku. Możemy powiedzieć, że nie zwalniamy tych nauczycieli, ale niestety też te umowy nie będą przedłużane, czyli jakby z tego systemu kilku nauczycieli również nam wypadnie i to jeszcze w tym roku. Także konsekwencje dla, dla nauczycieli są tej reformy. No i to tyle, jeżeli chodzi o, o sprawy kadrowe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny pan Piotr Kosobucki.
Ja chciałbym wrócić do tematu podziału osób w szkołach. Z tego, co się orientuję, w, w szkole podstawowej numer jeden będzie tych osób około ośmiuset. W obecnym gimnazjum będzie to sześćset uczniów. Widzimy, że jest różnica dwustu osób. Z tego, co się orientuję, na Komisji Oświaty pan burmistrz Klauza powiedział, że ta ilość osób spowodowana jest rozbudową szkoły. Póki co y, No, na razie rozbudowy szkoły nie ma. Jestem jak najbardziej za rozwojem placówki, ale czy nie należałoby pomyśleć o zrównoważeniu ilości uczniów, przynajmniej w obu szkołach? Z tego, co mówił pan Klauza, chodzi o dwuzmianowość szkoły. Tutaj ma być jednozmianowość, jak najbardziej, dlatego to, to, to skrzydło jest potrzebne, ale na chwilę obecną y, mniejsza ilość uczniów y, w drugiej szkole powoduje również y, mniejsze zatrudnienie. Chciałbym, się, chciałbym, żeby pan burmistrz do tego się odniósł. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie burmistrzu.
Szanowna Rado, jeśli chodzi o liczby, to tak jak już Pan Radny wspomniał, determinuje to w pewnym stopniu fakt, że chcemy rozbudować szkołę podstawową numer jeden. Już niektórzy, jak Państwo wiedzą, wczoraj został ogłoszony przetarg na tę budowę. I z tego względu planujemy w kolejnych latach większą liczbę uczniów w szkole podstawowej numer jeden, ponieważ ona będzie miała warunki lokalowe po to, żeby, żeby tych uczniów przyjąć. Mamy tutaj takie dane statystyczne, jeżeli chodzi o demografię i e, planowaną sytuację na najbliższe trzy lata. I z tego wynika, że e, ten niż demograficzny, który wystąpił w roczniku dwa tysiące czternastym, jeżeli chodzi o, tylko o obwody szkół Szkoły Podstawowej numer jeden i Szkoły Podstawowej numer dwa, to naj, najniższy wskaźnik tego, ten demograficzny wynosi sto dziewiętnaście urodzeń w roku dwa tysiące czternastym. Od roku dwa tysiące piętnastego już jest tendencja wzrostowa, bo jest sto trzydzieści cztery osoby się urodziły, dzieci, i w dwa tysiące szesnastym sto trzydzieści osiem, czyli ta sinusoida, czyli ten prawidłowy przebieg demograficzny tutaj się u nas sprawdza i sądzę, że w dwa tysiące siedemnastym ta liczba urodzeń będzie jeszcze większa. Na razie <clears throat> planujemy w ten sposób, że tak chcemy do-, dobrać liczbę uczniów w poszczególnych placówkach, aby ta dwuzmianowość była w jak najmniejszym stopniu. Jeszcze przyszły rok będzie rokiem takim kryzysowym, gdzie praktycznie w szkole podstawowej numer jeden ta dwuzmianowość będzie w dużym zakresie występowała, w szkole podstawowej e, połączonej z gimnazjum, jakby przekształconej z gimnazjum, będzie to w mniejszym stopniu. I w przyszłym roku już będziemy prowadzili nabór do klasy pierwszej szkoły podstawowej numer dwa, do klasy czwartej oraz do klasy siódmej, czyli część dzieci ze szkoły podstawowej numer, numer jeden zostanie przeniesiona do szkoły podstawowej numer dwa. Jeżeli chodzi o ruchy nauczycieli, wyobrażam sobie taką sytuację, że jeżeli będę, będzie taka możliwość, to również nauczyciele będą jakby szli za uczniami swoimi, ale tylko zastrzegam, jeżeli taka możliwość będzie, bo nie może być takiej sytuacji, że Dyrektor jednej szkoły będzie zwalniał swojego nauczyciela, żeby przyjąć nauczyciela z drugiej placówki. Ale z tego co wiem i z rozmowami mieliśmy dużo spotkań z dyrektorami, jesteśmy przygotowani na to. Dyrektorzy szkół też rozsądnie prowadzą swoją politykę kadrową i wiem, że przewidują tego, tego rodzaju sytuacje i również kierowali swoich nauczycieli na, na studia doskonalące i kursy, dzięki którym będą mogli ci nauczyciele utrzym-, otrzymać mm, kwalifikacje do nauczania drugiego przedmiotu i sprawa w ten sposób przynajmniej w części zosta-, została przez dyrektorów rozwiązana. Jak będzie się to przedstawiało w latach następnych, trudno w tej chwili powiedzieć, ponieważ ustawa wprowadzająca przepisy prawo oświatowe dopuszcza taką możliwość, że rodzice będą również mieli wpływ na to, czy dane dziecko będzie realizowało swój obowiązek szkolny w tej czy w drugiej placówce. W wypadku właśnie przenoszenia mm, tychże dzieci będziemy musieli pewne rzeczy uzgadniać y, z rodzicami. Dyrektorzy szkół już odbywają spotkania. W szkole podstawowej numer jeden odbywają się spotkania z rodzicami klas szóstych, na których pani dyrektor przedstawia sytuację, przedstawia sytuację i namawia rodziców do tego, aby klasy były przenoszone, że tak powiem, w całych zespołach. W niektórych klasach to się udaje, w niektórych nie. W każdym razie na przyszłą sesję lub na następną będziemy musieli podjąć uchwałę o sposobie właśnie przenoszenia tych dzieci zgodnie z ustawą Prawo oświatowe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny pan Piotr Kosobucki, bardzo proszę.
Konkludując to, co powiedział pan burmistrz, dwieście osób to jest siedem klas, plus minus, i robić, nie wiem, bardziej zagęszczoną dwuklasowość, dwu, przepraszam, dwuzmianowość, żeby te siedem klas miało, nie wiem, dru-, w drugiej zmianie zajęcia, a rozumiem, że tutaj jeżeli będzie o te sześćset, sześćset osób, czyli te dwieście osób mniej, przynajmniej po połowie podzielić to tak, żeby te szkoły były do czasu rozbudowy przynajmniej równo obdarzone ilością uczniów. Nie rozumiem właśnie, skąd ten nacisk na to, żeby tych uczniów już było więcej, zanim ta szkoła zostanie rozbudowana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O głos prosi pani dyrektor Bożena Spica. Proszę bardzo.
Pani Burmistrz, Szanowna Rado, chciałabym odpowiedzieć na pytanie pana radnego Piotra Kosobuckiego. Otóż, drodzy Państwo, na dzień dzisiejszy w Szkole Podstawowej numer jeden jest prawie dziewięćset dzieci, w szkole podsta- w zespole szkół, przepraszam, numer dwa jest tych dzieci pięćset czterdzieści. I myślę, że ta ilość powinna być zachowana, bo za ilością dzieci stoi ilość zatrudnionej kadry. Ja w tej chwili mam ponad siedemdziesięciu, prawie ośmiu nauczycieli A pani Ewa ma zatrudnionych nauczycieli pięćdziesięciu. Więc drodzy Państwo, jeżeli mówimy o tym, żeby nie zwalniać nauczycieli, to zostawmy też ilość dzieci, która jakby no, jest następstwem tego. I powiem tak, na dzień dzisiejszy y, mieścimy się w tej szkole, jak się mieścimy. Po rozbudowie myślę, że będzie cudowniej po utworzeniu tych dwóch szkół. Analizowaliśmy to z panem burmistrzem, za zgodą pani Ewy i mojej, patrząc na to, jakie mamy zasoby kadrowe. Więc myślę, że stąd się bierze ta liczba dzieci. Nigdy nie było, że zespół szkół i S P jeden w Czersku mają taką samą liczbę uczniów. I prosiłabym, żebyście Państwo radni myśleli o tym, że za, za, za liczbą dzieci idą etaty nauczycielskie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Burmistrz pan Grzegorz Klauza, proszę bardzo.
Szanowna Rado, jeszcze w kwestii uzupełnienia tej wypowiedzi chciałem powiedzieć, że w sytuacji takiej, że w przyszłym roku byśmy przenosili większą liczbę dzieci ze szkoły podstawowej numer jeden do szkoły podstawowej numer dwa, to nie poprawi to sytuacji tych dzieci, ponieważ będziemy przenosili dzieci z jedynki do dwójki, ale też na drugą zmianę. One w tej chwili są w jedynce, w jednym środowisku, z nauczycielami, zżyte i tak dalej, i są na drugiej zmianie. Jaki jest sens przenoszenia do dwójki i też na drugą zmianę? Nic im nie polepszymy, tylko pogorszymy sytuację. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są inne uwagi, wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie projektu dostosowania sieci szkół podstawowych i gimnazjów do nowego ustroju szkolnego? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej Sportowej numer dwa imienia Jana Pawła drugiego w Czersku. Projekt uchwały numer dwieście sześćdziesiąt siedem. Temat ten był przedmiotem posiedzenia komisji. Czy komisje Rady chciałyby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych ma zapytania, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie... Aha, bardzo proszę, nie zauważyłem. Proszę, radny pan Krzysztof Jaszka.
Dziękuję, panie przewodniczący. Czytając uzasadnienie, jest mowa o tym, że będą klasy sportowe. Mam pytanie, Mam pytanie, czy również będą inne profile, czy tylko będą klasy ogólne? Na podstawie tego, jak było w gimnazjum, żeby humanistyczne, matematyczne, czy pozostaje ten system, czy będą klasy ogólne? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o odpowiedź pana wiceburmistrza Grzegorza Klausa.
To, w jakich, w jakich profilach będą poszczególne klasy, to będzie decydowała dyrekcja, czyli Rada Pedagogiczna, jeżeli taka potrzeba będzie. Na razie założenie jest takie, że szkoła podstawowa numer dwa, która powstanie z przekształcenia gimnazjum, będzie prowadziła oddziały sportowe. Spowodowane to jest tym, że właśnie teraz podejmujemy, podejmujecie Państwo uchwałę o zamiarze likwidacji szkoły podstawowej sportowej i żeby umożliwić tym dzieciom dalszą edukację z tymi, samą, z tymi samymi nauczycielami, w tych samych murach, tworzymy tę szkołę podstawową z oddziałami sportowymi, czyli, czyli dzieci z klas sportowych będą mogły kontynuować swoją edukację w tym samym środowisku.
Dziękuję bardzo. Radna pani Bogumiła Ropińska, bardzo proszę.
Ja tylko chciałam do dopowiedzi, czy były jakieś uwagi rodziców, nauczycieli w kwestii tej zmiany, czy jest to jakby płynne przejście do tych klas sportowych?
Dziękuję. Proszę.
Szanowna Rado, ta uchwała, którą dzisiaj podejmujemy, jest ona o zamiarze likwidacji, a więc podlega jeszcze dalszym konsultacjom. Jestem umówiony na najbliższą środę na spotkanie z rodzicami w zespole szkół numer dwa i tam odbędzie się spotkanie właśnie z, z rodzicami uczniów klas sportowych tejże szkoły. Potem ta uchwała i tak jeszcze musi trafić do kuratora i do związków zawodowych do zaopiniowania i dopiero wtedy będzie podjęta decyzja o ostatecznej likwidacji, bądź nie, zależy to będzie, będzie to zależało od konsultacji i decyzji kuratora, bo teraz kurator na podstawie nowego prawa oświatowego ma większe uprawnienia w tej dziedzinie. A w związku z tym, że ustawa o systemie oświaty obliguje nas do tego, żeby tę procedurę likwidacji szkoły przeprowadzać w trybie artykułu pięćdziesiątego dziewiątego, to znaczy na pół roku przed zamiarem likwidacji musimy podjąć taką uchwałę o zamiarze likwidacji. Tak i tak, jeżeli to będzie pozytywnie skonsultowane, będzie jeszcze jedna uchwała już o likwidacji tej placówki. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pani radna Ropińska.
Ja tylko chciałam zapytać, czy na tym etapie były jakieś uwagi, wnioski, czy po prostu nie było w ogóle?
Nie, żadne uwagi nie wpłynęły.
Dziękuję bardzo. Czy są inne uwagi i wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. Przechodzimy zatem, zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej Sportowej numer dwa? Proszę o podniesienie ręki.
trzynaście głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Siedem głosów wstrzymujących. Uchwała została podjęta. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia kryteriów rekrutacji do przedszkoli, oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych i innych form wychowania przedszkolnego prowadzonych przez gminę Czersk, które będą brane pod uwagę na drugim etapie postępowania rekrutacyjnego i postępowania uzupełniającego, określenia liczby punktów za poszczególne kryteria i dokumentów niezbędnych do ich potwierdzenia oraz terminów postępowania rekrutacyjnego i postępowania uzupełniającego na rok szkolny dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Projekt uchwały numer dwieście sześćdziesiąt osiem. Temat ten był, był przedmiotem posiedzeń komisji. Czy Komisja Rady chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby złożyć wnioski, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przejdziemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie określenia kryteriów rekrutacji do przedszkoli? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia kryteriów rekrutacji do pierwszej klasy ośmioletniej szkoły podstawowej dla kandydatów zamieszkałych poza obwodem tej szkoły, dla której organem prowadzącym jest gmina Czersk, które będą brane pod uwagę w postępowaniu rekrutacyjnym i postępowaniu uzupełniającym określenia liczby punktów za poszczególne kryteria i dokumentów niezbędnych do ich potwierdzenia oraz terminów postępowania rekrutacyjnego i postępowania uzupełniającego na rok szkolny dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Projekt uchwały numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Temat ten był przedmiotem posiedzeń komisji. Czy Komisja Rady chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych ma uwagi, wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie określenia kryteriów rekrutacji do pierwszej klasy ośmioletniej szkoły podstawowej? Proszę o podniesienie ręki. Dziewiętna... Jeszcze raz proszę o podniesienie ręki. dziewiętnaście głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden głos wstrzymujący. Uchwała została podjęta. Kolejny projekt uchwały w sprawie planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli oraz ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie pobierane przez szkoły wyższe i zakłady kształcenia nauczycieli oraz specjalności i formy kształcenia, na które dofinansowanie jest przeznaczone w roku dwa tysiące siedemnastym. Projekt uchwały numer dwieście siedemdziesiąt. Temat ten był przedmiotem posiedzeń komisji. Czy komisja chciałaby się odnieść do projektu uchwały?
Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych chciałby złożyć wnioski, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się, kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia szczegółowych zasad i trybu przyznawania i pozbawiania oraz rodzajów i wysokości stypendiów sportowych, nagród i wyróżnień za osiągnięte wyniki sportowe. Projekt uchwały numer dwieście siedemdziesiąt jeden. Temat ten był przedmiotem posiedzenia komisji. Czy komisja chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych ma zapytania, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie osz-, określenia szczegółowych zasad i trybu przyznawania i pozbawiania oraz rodzajów i wysokości stypendiów sportowych? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie wprowadzenia opłaty prolongacyjnej. Projekt uchwały numer dwieście siedemdziesiąt dwa. Temat ten był przedmiotem posiedzenia komisji. Czy Komisja Rady chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych ma zapytania, uwagi, wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sp-, w sprawie wprowadzenia opłaty prolongacyjnej? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie przyjęcia rocznego programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt w gminie Czersk. Projekt uchwały numer dwieście siedemdziesiąt trzy. Temat ten był przedmiotem posiedzenia komisji. Czy komisja chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych ma uwagi, wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem, e, uchwały w sprawie przyjęcia rocznego programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Brak. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer czterdzieści sześć łamane przez czterysta czterdzieści siedem łamane przez dziesięć Rady Miejskiej w Czersku z dnia dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Projekt uchwały numer dwieście siedemdziesiąt cztery. Temat ten był przedmiotem posiedzenia komisji. Czy komisja chciałaby się odnieść do projektu uchwały?
Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych chciałby złożyć wnioski, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr czterdzieści sześć łamane przez czterysta czterdzieści siedem łamane przez dziesięć? Proszę o podniesienie ręki. dziesięć głosów za. Jeszcze raz, kto jest za? dziesięć głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? dziesięć głosów wstrzymujących. Uchwała została podjęta. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwa łamane przez dwadzieścia siedem łamane przez czternaście Rady Miejskiej w Czersku z dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustalenia składów osobowych Komisji Stałych Rady Miejskiej w Czersku. Projekt uchwały nr dwieście siedemdziesiąt pięć. Temat ten był przedmiotem posiedzeń komisji. Czy Komisja Rady chciałaby się odnieść do projektu uchwały? Nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z pań i panów radnych chciałby złożyć wnioski, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Dodam tylko, że radna pani Anna Redzimska pisemnie wyraziła zgodę na przystąpienie do pracy w Komisji Zdrowia. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwa łamane przez dwadzieścia siedem łamane przez czternaście Rady Miejskiej w Czersku? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Brak. Uchwała została podjęta jednogłośnie.